Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj jest ze mną Alex i rower taki jak lubię, czyli trochę inny niż to wszystko, co korporacje nam ładują codziennie wraz z nowymi dostawami i wraz z nowymi materiałami reklamowymi do głowy i do sklepów.
Siema.
Alex w zasadzie odpowiadał za ten projekt od początku do końca i w sumie najlepiej pewnie, żeby on o nim po kolei opowiadał. Także Alex, proszę, co to jest, tak, co to jest za maszyna?
Na mnie kamera, tak? Znaczy, historia roweru jest ciekawa, bo podczas gdy powstał pomysł zbudowania roweru demonstracyjnego do firmy takiego lekkiego, jeden z klientów odbierał swojego węża, zainteresował się tematem i stwierdził, że też chce sobie zbudować lekki rower.
To powiedz może najpierw, ile czasu się buduje taki rower?
Aha, no dobra.
Od do, tak? Zakładając, że ktoś ma tam kwotę, do której zaraz przejdziemy. Na ręku przychodzi, kładzie ją na blat, hajs spięty gumką i mówi: słuchaj, tu jest siano, kiedy mogę wpaść po rower?
Mhm. Głównym problemem była korba, na którą czekaliśmy najdłużej, bo została zamówiona w listopadzie i przyszła w tym tygodniu. Z tej firmy w ogóle też chcieliśmy drugi komponent zamówić, ale czas oczekiwania to było chyba 42 tygodnie i klient zrezygnował.
Co to była za część?
To był kokpit THM Frontale, więc musieliśmy pójść po troszkę słabszym komponencie i wzięliśmy kokpit Roval Alpinist.
No dobra, czyli tak, tutaj mamy jako bazę ramę Tarmaca SL7 S-Works.
SL6.
SL6, wróć, tak, myślałem SL6, powiedziałem SL7 jakoś z przyzwyczajenia.
SL6. Mhm.
Dobra, tutaj jest akurat taka historia, że się trafiła nówka sztuka rama w jakiejś tam historii. Także składaliśmy się tutaj na nowiuteńkiej ramie S-Worksa. No jak pozostałe komponenty. Kokpit już wiemy, to jest też Roval Alpinist, czyli najnowszy wypust od Specialized'a.
Mhm. Jednoczęściowy.
Ile to waży, pamiętasz?
242 gramy waży ta kierownica w rozmiarze 100 na 40.
Dobra, a ile waży korba?
327 gramów ważą same ramiona, suport ważący 80 gramów i zębatki 145.
Tu już jesteśmy na gwincie, czy jeszcze jesteśmy na presficie?
Tu jesteśmy na gwincie, jak najbardziej na gwincie. Z korbą trzeba oczywiście dokupić oddzielnie klucz do przykręcenia gwintu. Jest to korba THM Clavicula SE z pomiarem SRM-a w pająku.
Ale w ramie SL6 mamy mufę na presfit i skręcony suport wmontowany tutaj, czy mamy...
Dokładnie, dokładnie. Mamy mufę na pressfit.
Bo w SL7 mamy już mufę na gwint angielski, to łożysko będzie inne, prawda?
Jak najbardziej. Zębatki mamy Carbon-ti, to jest taka włoska marka, tak naprawdę dopiero od zeszłego roku istniejąca oddzielnie. Wcześniej był to odłam LLS-u Titanium, czyli włoskiej marki produkującej tytanowe śruby do samochodów, na przykład jak Pagani czy Porsche.
I samolotów dużych.
Tak.
Dobra, powiedz mi, ile siana za taki kokpit?
Ten kokpit kosztuje 2399 zł. Do tego wyposażyliśmy go jeszcze, tu jest ciekawy element, mamy pod spodem expander oraz kapsel z zatyczką pasujący do reszty komponentów, też od Carbon-Ti. Na takich małych elementach oszczędziliśmy 20 gramów. Do tego mamy dołożony support Ceramic Speeda, oczywiście z powłoką coated.
W sensie, że łożyska sterów.
A co ja powiedziałem?
Że super, to nic.
A, że support, no to tak.
Tak.
Mamy tak, łożyska sterów, oczywiście rurę ściętą.
Ile hajsu za takie łożyska?
Około 2000 zł, nie pamiętam dokładnie.
I rower lepiej skręca. Dobra, a powiedz mi jeszcze, ile hajsu za korbę i ile za blaty?
9000 kosztuje sama korba, do tego support kosztuje około...
9000 za same ramiona.
Za same ramiona, do tego
Elegancko, już by rower kupił.
Tak, z zębatką i z supportem myślę, że to jest około 10 500 zł. Do tego mamy, o, to jest bardzo ciekawy element, hamulce EE Brakes od Cane Creeka.
Okej. To są najlżejsze hamulce szosowe na rynku, czy są jeszcze jakieś lżejsze?
Pod Direct Mounta. Jeszcze THM, też ta marka robi hamulce, które się nazywają bodajże Fibula, ale są pod jedną śrubę.
Okej.
To są hamulce, które pierwotnie wyszły w 2009 roku przez markę EE Cycle Works, którą to w 2016 roku kupił Cane Creek. No i w 2018 wyszła czwarta generacja. Hamulce ważą dwa razy mniej niż hamulce Dura-Ace Shimano. 150 gramów za komplet.
No, takie są trochę odchudzone te korby.
Bardzo fajne, ażurowe. Żeby je złożyć, potrzebna jest wykałaczka, to jest ciekawostka.
<laughs>
Ale to jak będziemy robili Dream Builda, to pokażemy. Do tego rower już przed całą tą podmianą, bo pokażemy zdjęcia, jak rower wyglądał, zanim go przerobiliśmy, miał już koła lightweight. No ale oczywiście nie miały ceramiki, bo to jest jeszcze wersja sprzed kilku lat, nie Schwarz Ed. Więc kupiliśmy łożyska ceramiczne również z powłoką, wysłaliśmy koła do Niemiec. No i tu już jest ceramika.
Takie koła kosztują.
26 tysięcy plus około 3,5 tysiąca za łożyska.
Tutaj mamy
Continentala Competition Tour de France Pro Limited.
kuloodporne, ciężkie jak gruz szytki, które ważą 280 gramów, tak?
Tak, znaczy właśnie tutaj się pomyliłem, mówiąc Ci, wersja ta Pro Limited jest 30 gramów lżejsza, 250 gramów.
250 to dramatu nie ma.
Tak, tak.
W porządku, już się martwiłem, że to 30 gramów pogrąży cały projekt.
No, no tak.
Jak jesteśmy przy ceramice, to akurat złapał się w kadr wózek.
Tak, cięższy niż fabryczny wózek Dura-Ace'a. Także tutaj po prostu, bo w tym projekcie wygoda miała być na pierwszym miejscu, nawet przed wagą.
Okej.
Dlatego na przykład weszło ultra ciężkie siodło Power Mirror, które waży prawie 200 gramów.
A kosztuje?
Oj, 2000? Chyba 2000. No do tego oczywiście Dura-Ace 950. I co my jeszcze mamy ciekawego? Tak naprawdę, no to myślę, że to jest wszystko, jeśli chodzi o ten projekt, no ale tak naprawdę dużo więcej się nie dało.
Dobra, ile hajsów, totalów, detalu wyszła ta maszyna? Rama to jest jakieś 16 tysięcy plus minus pewnie, żeby nie kupić.
Tak. Całość wyszła 81 tysięcy.
81 tysięcy. Jak darmo. Już by kupił Renault. No dobra, bo my tu sobie pitu, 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 a najważniejszej sprawy jeszcze nie zrobiliśmy. Najważniejsze jest, ile to waży. Jakieś 15 lat temu, jak działałem sobie w rowerach i też był czas manii wagowej, to ukułem takie powiedzenie, że nie musi działać, lekkie ma być. Jak 90-kilowe ziomki, 1,70 m wzrostu, wymieniały śruby w mostku na tytanowe, płacąc 90 zł za 6 sztuk. Gdyby tu z przodu były śruby, to właśnie byłoby ich 6. I właśnie oszczędzali w ten sposób 6 gramów za 9 dych, to właśnie twierdziłem. Nawet potrafili wymienić w hamulcach tarczowych śruby mocujące tarczy i potem to się urywało.
Jeszcze zanim zważymy, a zapomniałem o jednej rzeczy, weszły też oczywiście linki Jaguar Pro Elite.
No.
I to jest ciekawe, bo dużo osób, powiedzmy ze świata, którym się interesuje, zawsze o to pyta, ile waży komplet linek i pancerzy. 80 gramów. Ważyliśmy przed i po. Tyle ważą linki i pancerze od hamulców. Są bardzo ładne i do tego bardzo lekkie. I
No widzę, że tutaj nie oszczędzaliśmy, bo generalnie na kierownicy zamiast taśmy izolacyjnej jest w ogóle wypaśna owijka Lizarda, także to znowu jakieś 100 gramów czy ileś psów w dupę.
tak. Tutaj właśnie też chodziło o wygodę, więc jest to 2,5.
Dobra, jedziemy, wieszamy go. Generalnie rzecz biorąc można go podnieść jedną ręką, łapiąc w dowolnym miejscu. Także chyba będzie poniżej 10 kg. Poszedł się ważyć, czekaj, bo zaraz koło puknie w ścianę i znowu internauci będą płakać, że <laughs> puknęło w ścianę.
Tak, będzie hejt.
A. No 5,48 to dramatu nie ma, tak? Może być?
Tak, no za rower z pomiarem mocy. No pamiętajmy też o tym, że ceramika łącznie pewnie jest...
Ten gruz ma pomiar mocy w korbie?
Tak, w pająku SRM. Także
Matko i córko. Czyń honory, zakręć korbą, zobaczymy, jak cykają lightweight.
Ratchet 36T jest, także nie jest jeszcze ten najgęstszy.
Cichutko, cichutko. Ale chyba ma silnik w ramie, bo się coś samo kręci.
Wszędzie brak oporów.
Dobra, czyli ten rower w liczbach to jest tak, ze 3 miesiące się buduje taki projekt.
No, pół roku, tak naprawdę.
8 dyszek trzeba położyć i na końcu dostajemy 5,5 kilo rowera. To powiem Ci, że słaby wskaźnik, to ja już tu miewałem rowery, gdzie za dużo mniej pieniędzy dostawaliśmy dużo więcej rowerów.
Znaczy myślę, że tak z ciekawych rzeczy to gram roweru w stosunku do złotówki, to jeszcze czegoś takiego nie mieliśmy.
A to tylko 5,5 kilo. <laughs> Dobra.
Ale zapraszamy, bo bardzo chcielibyśmy budować takie rowery.
Chcielibyśmy Alex. No dobrze, znaczy nie, no ja nie mam nic przeciwko takim rowerom, bo ten jeszcze rzeczywiście spełnia, że tak powiem, moje wymagania typu super ciężkie siodło i tak dalej, to takie mógłbym jeździć, chociaż no te kółeczka takie i ta kierownica, no kierownicę może bym zaufał, aczkolwiek koła mnie trochę przerażają, bo najmniejszy defekt i jadą do Niemiec. Ale okej, generalnie ta maszyna jest spoko, ale żeby nie było, poskładaliśmy jeszcze drugą, którą pokażemy Wam na innym filmie. Tam Alex puścił trochę bardziej wodze fantazji i wyszedł rower jeszcze lżejszy. Tyle na dzisiaj, dzięki Alex za występ w tym odcinku.
Dziękuję, na razie.
Jeżeli szukacie lekkich maszyn i macie za dużo drobnych świncy skarbonce, to wpadajcie, możemy Wam poskładać taką maszynę i uwolnić Was od nadwyżek gotówki. Tyle na dzisiaj, dzięki. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych nowości. Do zobaczenia, hej!